Pasuje Beniamin na ciebie mówić, to chyba Beniaminem zostaniesz.
<laughs> Nie, nie, nie. Mówimy do ten Bernard, to jest zawsze Bernard.
Dobrze.
Dobrze. Dobrze. W sumie trochę się denerwuję, ale nie mam przygotowanego tej mowy, tylko tak mm, od siebie, dokładnie. Dobrze, ja najpierw chciałem powiedzieć, jak wyglądało moje życie wcześniej, przed nawróceniem się, jak żyłem sobie. Więc byłem takim, urodziłem się, byłem pierwszym dzieckiem moich rodziców. Byłem takim małym Bernardem, właśnie Benkiem, biegałem sobie, wszystko było okej. Szkoła podstawowa się zaczęła i tam jak to w szkole podstawowej, wszystko było takie bardzo spokojne, na luzie, bardzo powoli, wszystko było tak w klasie piątej, szóstej. Trochę przestałem się uczyć z lekka, ale nie było tak źle. Skończyłem tą szkołę podstawową, poszedłem do gimnazjum i tam wszystko miałem, wiadomo gdzie miałem naukę, wszystko inne, nic mi nie obchodziło, tylko kompletnie tylko ja i moje potrzeby były najważniejsze w gimnazjum. Skończyła się ta szkoła, gimnazjum. Poszedłem do szkoły średniej. Klasa pierwsza była taka spokojnie, jak to nowa szkoła, żeby się przyzwyczaić do kolegów, koleżanek i do nauczycieli. Pierwsza klasa właśnie poszła szybko, później druga klasa, byłem lepszy uczniem w drugiej klasie. Lepiej się uczyłem. Trzecia klasa, byłem najlepszym z klasy uczniem. Uczyłem się bardzo dobrze, naprawdę. Bo bardzo dobrze. Miałem plany, miałem takie, naprawdę wiedziałem, czego chcę od życia. Chciałem być rolnikiem, jak mój ojciec, chciałem być rolnikiem największym we wsi. I dużo pracowałem z tatą na gospodarstwie, dobrze się uczyłem. Plany były jasne. Szkoła tam, studia rolnicze, zootechnika, jak myślałem o tym, hodowla bydła. I tak była właśnie koniec klasa trzecia się skończyła. I wakacje się na kos, już normalna praca z tatą. Zaczęła się klasa czwarta. W sumie niezbyt dobrze pamiętam klasę czwartą, bo miałem auto, tata kupił auto w czerwcu. Wyjechałem sobie w roku dwa tysiące ósmym, kupiłem samochód. Wróciłem sobie w listopadzie to było. dwudziestego pierwszego listopada wracam do domu sobie samochodem spokojnie. Jak zawsze. Ja zawsze jeździłem przez jakby na, naokoło tak z lekka, ale kiedyś kolega prosił mnie, zawieź mnie do domu. Mówię, okej, no problemu, mogę pojechać z drugiej strony, prawda? Troszkę inaczej, inną trasą. Zawiozłem kolegę do domu. Jechałem ja jako kierowca, moja, moja siostra rodzona Wanda i jeszcze jeden kolega mój, taki przyjaciel dobry, siedział z tyłu za kierowcą, za mną. Jechaliśmy sobie, jechaliśmy spokojnie do domu. Nie pamiętam tego wcale. I jechałem i ktoś wjechał samochodem dostawczym, zjechał mi drogę. Uderzyłem w niego. Mój kolega właśnie z pasów zginął, skręcił kark. Moja siostra złamała rękę. Wszystko dobrze pamięta moja siostra. Mnie zabrał helikopter na, do szpitala na Rakowską.
Tam parę, może dziesięć godzin po wypadku lekarz powiedział, że za duże ciśnienie krwi w czaszce. Otworzyli czaszkę, wycięli krwiaka. Byłem śpiący przez dwadzieścia dni. I później się budziłem tej śpiączki, nic nie potrafiłem ani mówić, ani chodzić. Ważyłem trzydzieści kilo. Nie pamiętam tego, całe szczęście. Dzięki Bogu, naprawdę dziękować Bogu, że tego wszystkiego nie pamiętam. Uczyłem się, słuchałem się, jak mówiłem wszystko od nowa. Chodzić, mówić, poznałem wszystkich. Nauczyłem się mówić. I po wyjściu ze szpitala zacząłem już trochę lepiej dorastać, jakby myśleć. Wszystko tak powolutku, szukałem odpowiedzi. Nie było tej odpowiedzi nigdzie. Co nigdzie. Nikt nie mógł powiedzieć, dlaczego tak się stało. Leczyłem się psychologa. Nie było odpowiedzi nadal. Było trudno, bardzo trudno się pozbierać. A później... <laughs> Nie wiem, nie pamiętam, to było dosyć niedawno. Patrycja przyjechała na praktyki do mojego taty. Tam dała mi list. Przeczytałem to. Zaprosił mnie właśnie do zboru, na nabożeństwo niedzielne. Byłem. Na początku było trochę ciekawie, inaczej niż wszędzie. A później tak powolutku, powolutku okazało się, że to są ludzie pełni miłości, którzy nie patrzą na mnie z kąta, z boku, że to jakiś inny, nie taki, nie ten. Przyjęli i bracia, wszyscy mnie przyjęli tak, jak jesteście, wszyscy chcieliście mnie takim, jakim jestem. Że mam, czy mam kłopoty z tym, czy z tamtym, czy wyglądam inaczej, czy coś z czymś. Po prostu widzieliście mnie wszyscy takim, jakim jestem. I właśnie za to dziękuję bardzo Bogu, że pozwolił mi poznać tu wszystkich, całe zbór, że, że ja tak dużo od Niego dostaję przez cały czas. Proszę Boga, modlę się, że tak mi bardzo dużo Bóg daje, że tą siłę, chęć życia, działania, pracy. Bo teraz przez cały czas jest jakiś zmiany w życiu, progres, praca, yy, obowiązki i inne. Daję radę z tym spokojnie, modlę się, proszę Boga o to, o siłę i dostaję naprawdę i jakoś i daję radę. Wydaje mi się, że <laughs> jedyne, znaczy w sumie jestem pewien tego, że zapłata, jaka ma być, to to, że mam być wierny po prostu Bogu, znaczy to, że w ten sposób podziękuję, jeśli będę szedł zgodnie z Jego nauką, że w ten sposób będzie najlepszy sposób, jak będę mógł się oświęcić Bogu. I bardzo się cieszę też, że przyjmuję chrzest w przyszłym tygodniu, tego się bardzo cieszę. No, będzie wspaniale.
I chyba to wszystko chciałem powiedzieć.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czekam, czekam.
Muszę wam powiedzieć, że na grupach domowych Bernard jak się pojawił, to zaczął tak bardzo yy, aktywnie uczestniczyć w tych grupach. Dużo pytań, nie? I tak dalej. Obserwując na tych spotkaniach, a też rozmawiając i z Łukaszem, i, i z Leszkiem, yy, oni też to zaobserwowali, że tak powoli, powoli, ale zmienia się serce, serce, serce yy, Bernarda. Że Pan Jezus naprawdę zaczyna działać, Duch Święty działa w jego życiu. I któregoś jakoś może z miesiąc temu, może troszkę, ja chyba w maju jakoś na pikniku, ja z Patrycją rozmawiałem, ona, ona najbardziej chyba tutaj ma najlepszy kontakt z Bernardem. To, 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 to też Bernard jakiś jej, jej, jej owoc, jej służby, jej, jej, jej te.
Tak, tak, tak. Dzięki Patrycji.
Spytałem się, co ty sądzisz, jak, czy, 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 czy Bernard by mógł przystąpić do chrztu? Czy mu zaproponować? I ona wtedy bardzo mądrze odpowiedziała, no ja nie chciałabym nic narzucać mu. No ja mówię, ma, może ma rację, ma rację, zna go bardziej, więc nie będziemy nic robić. I wiecie co? Ni stąd, ni zowąd, kiedy przyjechaliśmy tutaj też na jakieś, nie wiem, to grupa była, czy też piknik jakiś?
Ślub był, tak, tak, ślub.
A, ślub był! A no racja, ślub. No widzicie, to ja to mam sklerozę, to musicie do tego przywyknąć. I Benek podchodzi do mnie sam osobiście, nikt go nie nakłaniał, nikt go o tego nie prosił, nikt, nie, te, nikt go nie, nie zachęcał. On przyszedł i powiedział, że pastorze, ja chcę przyjąć chrzest. A więc słuchajcie, jeden nawraca się gwałtownie, drugi, u drugiego musi to być proces. I widzę, że ten proces jest w jego życiu. Także w przyszłą niedzielę Benek wyzna, że Pan Jezus jest jego Zbawicielem. Wierzysz w to?
Wierzę w to, jestem tego pewien.
Amen. Amen. Dlatego jestem Bogu wdzięczny za Niego, że jest wśród nas, że jest bardzo miłym, młodym człowiekiem i że tych młodych ludzi miłych przybywa nam. Także witamy go w naszym gronie. Bracia i siostry, to jest taki zwyczaj w naszej społeczności, że poprzez podniesienie rąk yy, manifestujemy, że chcemy dopuścić brata do chrztu i chcemy, żeby był członkiem w naszej społeczności. Dziękujemy. No a teraz prosimy drugiego brata. Prosimy, Feliks.
Chciałbym zacząć może od końca. Ostatni tydzień to mam taki, że nie mogę sobie miejsca znaleźć. Ciężko mi się modlić. Nawet jak siadamy z żoną do śniadania, obiadu czy kolacji, jak się modlimy, to ciężko mi słowa wypowiadać. Najgorsze słowa mi ciężko przechodzą przez usta, jak chcę powiedzieć: Panie Boże, ja wierzę, ja czuję. To mam taki wysiłek z tym, że no strasznie to dla mnie.
My wiemy dlaczego.
I nie wiedziałem, co mnie gnębi. Nawet teraz ostatnie dni byłem w pracy, to powiem wam, że taki znajomy tam przychodzi. Ja się uwalniałem tak od niego dłuższy czas, żeby z nim nie rozmawiać, bo moje słowa nie takie padały jak trzeba, bo on tą mowę ma taką, no jaką ma. A jak zacząłem ostatnio z nim gadać, to wychodziły ze mnie słowa, które nie chciałem mówić. To mu powiedziałem, żeby poszedł, bo ja nie mam czasu. Poczułem, czułem, że to nie są moje słowa. A tak ogółem to powiem wam, pamiętam pierwszy raz, jak tu przyszedłem, to byłem strasznie zmęczony, skacowany, zawstydzony i nie wiem jeszcze jaki. I byłem na tym nabożeństwie i usiadłem tutaj na rogu. Pamiętam, posadzili mnie koło pastora, ten co teraz ma być tutaj. Tak się bardzo chciałem napić kawy, ale nie mogłem. I ze strachu, i z tego, że mi ręce latają. I także minął czas cały, ja się nie napiłem tej kawy, bo było dla mnie trudne to, bo byłem żonaty. Później tak wyszło, jak wyszło, że trafiłem na ulicę. Chodziłem trzy, cztery lata. Ja już nie wiem nawet ile dokładnie. Pewnego dnia poszedłem do galerii kupić maszynkę, żeby się ogolić, bo przeważnie kupowałem maszynkę i chodziłem do ubikacji się golić, żeby jako tako wyglądać. No i stała taka pani i się spytała mnie, czy mogę pomóc. No i mnie pomogła kupić maszynkę. Nie na długo, bo poszedłem do tej ubikacji i złamałem tą maszynkę. Musiałem się wrócić drugi raz do niej. Ale już dała mi na kreskę, bo nie miałem pieniędzy.
I to tak samo wyszło, zacząłem stać pod tą galerią, przyglądać się. Później zacząłem rozmawiać i ta pani, która obecnie jest moją żoną, zaczęła ze mną rozmawiać. To dzięki niej przyszedłem tu właśnie na te nabożeństwo. I powiem wam, tak jak Tomek tu powiedział, czy sobie ktoś zadaje pytanie, co by było ze mną, a ja jestem pewien, co by było ze mną. Żeby ona mi nie podała tej ręki, a może nie tak, żeby Pan Bóg nie dał dobrego słowa, dobrego ciepła dla niej, żeby zaczęła ze mną rozmawiać, to ja wiem o tym, że już by mnie nie było tutaj i w ogóle na tym świecie. Bo ja już byłem chodzącym wrakiem. Ja już nie byłem pijany, ale ja już chodziłem od chodnika do chodnika, już policja mnie zatrzymywała, że pijany jestem. No ale niestety kiedyś mnie sprawdzili, miałem zero zero. Już nie miałem siły. Wcześniej wylądowałem w szpitalu na trzy tygodnie, później na sześć. Chcieli mi obciąć nogi, bo się zada, wdały już, robaki po mnie chodziły. Skóra i kości na wierzchu były. Bo miałem zakażenie krwi. Przeszło to na ręce, na całe ciało. Ale trafiłem na takiego chirurga, który mi pomógł i nie zawiózł mnie jak inny chciał na blok operacyjny, żeby nogi obcinać, tylko próbował leczyć. Dziękować Bogu i temu lekarzowi, że, że tak się stało, a nie inaczej. W chwili obecnej jestem szczęśliwym człowiekiem, że jestem tutaj, że poznałem was, że mogę no, rozmawiać z wami na luzie. <clears throat> Mogę się spytać o jakieś problemy, to wiem, że mi doradzicie. Są szczególne osoby, które mnie od samego początku wspierały. Kiedyś Tomek mi powiedział, że no, temat może nie tak chrztu, tylko całego skupienia się nad tym. A ja mu powiedziałem, że muszę załatwić swoje problemy. To było na nabożeństwie jednym, na drugim już mnie nie było, bo wylądowałem w zakładzie karnym. No i wylądowałem w tym zakładzie karnym. Było mi ciężko.
Bo nigdy tam nie byłem, nie wiedziałem, co z czym tam się je. No i wyszła taka propozycja już w radiowozie, że oni zadzwonili tam do jakiegoś znajomego wychowawcy, żeby mi pomóc, żebym na opaskę szedł. A oni mi tłumaczyli opaskę, jak ja nie wiedziałem, co za opaska. I... No i napisałem na tą opaskę. Zaczęło się od tego, że wychowawca zaczął zwlekać, że mam napisać do domu, z domu ma mi przysłać świstek, dopiero stamtąd na komisję. No ale Pan Bóg tak poprowadził, że pani psycholog, która mnie zawołała, zadzwoniła do wychowawcy, dał mi od razu świstek, poszedłem na widzenie i przyszła Ewa na widzenie, dałem jej ten świstek, wypełniła, a znajomy powiedział, żebym zaniósł do wychowawcy. Ja mówię, że mnie nie puszczą z tym. Mówi, że puszczą. No i zaniosłem. I powiem wam, siedziałem z takim znajomym, wychowawca mi dał znajomego, później go zabrali. To bardzo się modliłem o to, żeby mnie nie dali do tych grypsujących, bo jak słyszałem, co tam robią, to, to był strach. No i wtedy pierwszy raz poczułem to, że taka ręka na ramieniu i te słowa nie bój się i że będzie wszystko dobrze. No i zaraz dostałem nowego więźnia do celi, sąsiada z poprzedniej wioski, gdzie mieszkałem, za ściany. No i poszedłem na tą komisję. To z dwudziestu czterech chyba albo pięciu osób wyszedłem ja jeden. Zabrali mnie, znaczy zabrali, zawołali mnie pierwszego przed dziewiątą rano, jeszcze śniadania dobrze nie zjadłem, a wróciłem ostatni. Była druga godzina. No i już wiedziałem, że wychodzę, to nie mogłem się doczekać, bo już liczyłem, że to na następny dzień, ale wypuścili mnie po czwarte. Jestem za wszystko bardzo wdzięczny Panu Bogu, za chwilę obecną, którą jestem. I jeszcze raz, tak jak powtarzam, że jestem pewien, wierzę w to bardzo, jestem pewien, że zawsze jest ze mną, tylko jeżeli ja szczerze do Niego się modlę, to wiem o tym, że On mnie zawsze wesprze, zawsze mi pomoże. Tylko mam takie coś, że nieraz jak się modlimy, to żona moja jeszcze wchodzi na ten temat, a ja zawsze mówię do niej: zostaw, zostaw to na boczny tor, bo my żeśmy się o to modlili i zostaw. A teraz przez ten tydzień, dwa, znowu ja tak wchodziłem. Tak mnie to gnębiło, No ale wierzę, wierzę w to, że jeżeli się będę modlił szczerze i będę posłuszny Panu Bogu, to wszystko wyjdzie na dobre. No tak jak teraz. I dziękuję za to.
Aleluja, aleluja. Poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Tutaj muszę też powiedzieć, bo tak Pan Bóg sprawił, że Felek jak pierwszy raz tu przyszedł, no, ci co pamiętają, no, no był w trudnej sytuacji, w trudnym czasie, ale to, że żeśmy się o niego wtedy pomodlili, myślę, że to też było jakiś taki, taka myśl, żeby pomodlić się. On sam zresztą też chyba wyszedł do tej modlitwy. Żeśmy się pomodlili o niego i, i za niedługi czas prezbiter okręgowy dzwoni i mówi, a jak jest tam z tym, co tam modliliśmy się? Ja mówię, no nie przychodzi. Nie. Ale cały czas tam myśleliśmy o nim. Zresztą z Ewą też, Ewy pytałem, co, co i jak, nie? Zobaczcie, Pan Bóg jak zaczyna działać. Później się pojawił, za chwilę zniknął. Później się znowu pojawił, został, ale wychodził mi w trakcie nabożeństw.
I został.
Więc spytam się, co jest, ale to jest taki człowiek, który, który szczerze mówi to, co myśli. I nie chce nigdy, jak to mówią, owijać coś w bawełnę. Ja się bardzo dużo od niego uczę. Ważne, by być w tym wszystkim, co już robimy, co mówimy, być szczerym. Nie udawać kogoś innego niż jesteśmy. Dzięki temu nabożeństwa mamy na dziesiątą. Ja wam mówiłem, że na lato przestawiamy, ale ja chodziło mi o to, żeby Felek mógł być na nabożeństwach. I Pan Bóg tak sprawił, że to taki był też proces, kiedy Bóg zmieniał jego życie, zmieniał wszystko w jego życiu. No i, i, i widzimy, co się, co jest w jego życiu teraz, w życiu. I tego, tą osobę, którą postawił, która pierwsze słowo o Panu Jezusie mogła przekazać, która mogła wyciągnąć dłoń dla człowieka, który był bezdomny, która zaryzykowała, przyjęła do swojego domu człowieka, który, no, my nie wiemy często, jak ktoś się taki zachowa. A w tym wszystkim Pan Bóg działa. I dziękujemy, jesteśmy Bogu wdzięczni.
A jeszcze chciałem jedno powiedzieć.
Że nigdy bym nie uwierzył w to, że tak no, będę miał bez kłopotu, bez problemu rzucenie wszystkiego. Nie mam problemu z nałogiem, nie mam problemu z papierosami, bo rzuciłem to wszystko.
Amen.
I chcę wam powiedzieć, że dotarło do mnie to, że jak pracuję u ludzi, to już teraz się nie muszę niczego wstydzić, krępować, że ja jestem tutaj z wami, że chcę przyjąć chrzest. Wcale się tym nie krępuję, nie wstydzę, bo ludzie mogą mówić do mnie tak czy inaczej, ale ja jestem pewien tego, że jeżeli Pan Bóg mi podał rękę, dał mi wskazówkę, dał mi osobę, której bardzo za to wszystko dziękuję i za to, że jestem taki, jaki jestem, to ja mam się teraz wstydzić.
Amen.
Jak się nie wstydziłem taki, jak chodziłem, to teraz mogę być tylko dumny.
Amen.
Dziękuję.
Amen. Słuchajcie, bracia, chodźcie jeszcze tutaj na chwilę, na środek. Eee, chodź, chodź, Bernard, chodź też. też. Tak, właśnie, jeszcze chciałem zadać.
Tak.
Tak. Czy jesteście za tym, by, by, by Felix mógł przyjąć chrzest i być członkiem zboru? No, widzicie. Jesteście. Ale teraz chodźmy, powstańmy wszyscy. A kto ma pragnienie, niech podejdzie do, do naszych braci.